Cześć kochani, tu Elevators from Poland. Teraz mamy tutaj dwa tysiące siedemnastą windę Lift Service. I tutaj mamy tam zablokowaną windę Lift Service, który jest tylko na personelu, niestety. A tu jest do użytku. Te dwie windy nie gadają. Ja to wcześniej mogę w windzie mogą przejeżdżać tylko dwa osoby. Tu są ta stare winda Lift Service, które ja tu pokazała, pokazałam nam na ostatnim filmie. Tu są te światła, które dali. Jeszcze wam pokażę, jak to... Może nie będzie jest ludzi. Może ja wam pokażę na następnym odcinku, jakie to jest e, winda z roku. Tu jest ta pierwsza winda. To jest dziwne, bo dużo ludzi jeździ, ale tylko na dwa osoby tylko mogą iść na windzie. Dziwny COVID dziewiętnaście. Restrictions mamy. U nas w Polsce. Może dostajemy tak drugą windę, może pokażę wam panel. Ta winda jest zablokowana. Niestety nie możemy się przejechać nam, bo tylko jest na personelu. Ja wam zaraz pokażę, jak te przyciski wyglądają w innym pokoju. Teraz wam pokażę e, przyciski na innym pokoju, jak to wyglądają. To samo. Tu na dół nie idzie. Um, I tu są jeszcze te przyciski, te, te takie na personelu. I tu teraz pokażę, no teraz wrócimy. Ok, jesteśmy na tym piętrze, które byliśmy. Może pokażę panel. Matko Boska, tu są. Jest winda. Za dużo ludzi, Boże! <laughs> Tylko na dwie osoby mogą używać windy, a to są za dużo ludzi w windzie. No dobra. Ale poczekamy na następną windę. Dobra. E, mogę nagrywać windę teraz? Dobra. Dziwne. To, to, te drzwi są takie stare, ale pokazałam wam na następnym odcinku. Możecie to obejrzeć. Chyba już jedzie ta druga winda. Ojoj, dość jest taka zatrzymana cały czas. Dużo ludzi jeździ. No i teraz mogę pokazać panel Winda Lift Service z dwa tysiące siedemnastego roku. dziewiętnaście kilo, dwadzieścia pięć osób.
Transformacja na drugim piętrze na trzecim. Bo to jest dziwne, bo w inny lift service nigdy nie miał e, tych dwóch drzwi, ale na szpitalu u nas tak. To, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.